Wyobraź sobie, że masz mieszkanie w Polsce i wyjechałeś kilka lat temu za granicę do pracy, bądź już od x lat, tam to jest miejsce do życia, albo odziedziczyłeś mieszkanie w Polsce, no i a mieszkasz na stałe za granicą. I to jest bardzo częsty problem, wyzwanie naszych klientów, ponieważ zawsze czeka na Ciebie formalności w Polsce i w urzędach, czy też w bankach. Druga rzecz, masz niepewność, czy kupujący rzeczywiście kupi tą nieruchomość i przeleje pieniądze, a Ty przylecisz z drugiego końca świata, aby tę transakcję zrealizować. No i trzecia rzecz, jak przetransferować pieniądze z Polski do swojego rodzimego kraju, żeby to było legalnie, prosto, no i też tanio. W tym odcinku otrzymasz odpowiedzi na powyższe i praktyczne porady, jak to w praktyce wygląda. Z tego względu, że mamy naprawdę dużo klientów z zagranicy, z którymi robimy transakcje i spore naprawdę doświadczenie. Cezary Ancula, założyciel firmy Awentin Inwestycje, gdzie zamieniamy nieruchomości na pieniądze szybko i bezpiecznie. Kilka lat temu mieliśmy klienta pana Bogdana, który przyjechał do Polski po, po bodajże dwudziestu latach ze Szwecji, aby dokonać już ostatecznych, że tak powiem, rozrachunków ze swoich rodziną, swoim majątkiem. No i <laughs> szczęście w nieszczęściu, pan Bogdan już miał zaplanowany wylot za siedem dni, ale okazało się nieoczekiwanie, szczęście w nieszczęściu, że otrzymał <laughs> jeszcze nieruchomość w spadku. No i yy, no niby, niby, niby fajnie błogosławieństwo, aczkolwiek on już nie zamierzał tutaj wracać do Polski, nie miał tutaj nikogo, no i no musiał ten problem jakiś rozwiązać. Na szczęście zgłosił się do nas, żeśmy załatwili szybko formalności w trybie ekspresowym w Urzędzie Skarbowym, dopełniliśmy formalności, no i pan Bogdan sprzedał nieruchomość i wyjechał o czasie pieniędzmi i załatwiono sprawą. No prawdopodobnie do dzisiaj już <laughs> do Polski pewnie nie, nie, nie zawitał z tego, co, co nam mówił. Także te inne historie dosyć często się zdarzają, ponieważ no, wbrew pozorom posiadanie nieruchomości w innym kraju może być obarczone sporym problemem i dowiesz się, jak temu, jak to, jak tym skutecznie zarządzać z tego odcinka kilka rzeczy, które naprawdę mogą zmienić Twoje postrzeganie. Pierwsza podstawowa rzecz, zaufana osoba na miejscu. Zaufana i też odpowiedzialna, to też jest kluczowe, żeby dana osoba była i operatywna, i też zmotywowana. Też odnośnie, że tak powiem, os- os- osoby zmotywowanej, co mam na myśli? No mówiąc wprost najzwyczajniej w świecie, jeżeli to macie osobę zaufaną, ale nie jest to ktoś bliska rodzina albo jakiś bliski przyjaciel od dzieciństwa, to warto, mówiąc wprost, zaproponować takiej osobie wynagrodzenie za bycia pełnomocnikiem i pomoc w całej sprawie. Ważne, żeby dana osoba była na miejscu i rzeczywiście dbała o wasz interes, aby wszystko przebiegło sprawnie, legalnie, no i żebyście finalnie dostali pieniądze za całą sprzedaż. Taką osobą nie dość, że nie tylko może być ktoś z rodziny, ale też prawnik, pośrednik nieruchomości, albo też czasami klienci na nas cedują tą odpowiedzialność i dają nam pełnomocnictwa do załatwienia takich spraw. Na co uważać przy dawaniu pełnomocnictwa, to jest bardzo ważne. Przede wszystkim, jeżeli dajesz pełnomocnictwo notarialne, to jest dobrze to robić na terenie Polski, z tego względu, że to polski notariusz robi. Jest to szybkie, proste, kosztuje bodajże dwieście złotych i w, nie, nieważne w jakim, u jakiego notariusza zrobicie, działa to na terenie całej Polski. I też o czym warto pamiętać. Dwie rzeczy kluczowe, bez którego pełnomocnictwa nie dajecie. Pierwsza rzecz, zawsze wpisujecie numer konta, na jakie wszelkie płatności odnośnie nieruchomości zostaną dokonane. Bo też może być zapis, że dajemy, że tak powiem, swobodę pełnomocnikowi i może wziąć, nie wiem, gotówkę za nieruchomość i, że tak powiem, zapomnieć nam ją <laughs> potem zwrócić. Jak wpisujemy numer konta, to wszelkie płatności muszą być na wasz numer konta. Też swoją drogą mieliśmy przypadek, gdzie zresztą no, osoba starsza da osobie trzeciej, osobie trzeciej, nawet nie rodzinie, pełnomocnictwo notarialne, no i ten pełnomocnik, że tak powiem, <laughs> brał, że tak powiem, zadatki i no nie do końca je przekazywał właścicielowi, także <laughs> warto na to uważać. Druga rzecz, kwota nie mniej niż. Nie dajemy jakby na zadowolną kwotę, żeby za przysłowiową złotówkę ktoś nie sprzedał waszej nieruchomości, tylko kwota minimalna, jaka mu, za jaką musi być sprzedana nieruchomość. Oczywiście jest to jakby ryzyko, że ustawicie to za wysoko i ktoś nie będzie mógł sprzedać, dlatego warto to robić racjonalnie i przy, przy jakby naprawdę dać takie minimum, jakie możecie otrzymać. A reszta to już jakby zaufanie do, do tego pełnomocnika, że i tak będzie walczył o jakąś tam sensowną kwotę, ale bez tych dwóch rzeczy nie dajecie pełnomocnictwa. A co jeżeli jestem za granicą i w ogóle nie chcę przylatywać do Polski, albo bilet powiedzmy z Australii kosztuje dziesięć tysięcy i dwa dni podróży? Dobra wiadomość, nie musicie przylatywać, możesz zrobić pełnomocnictwo w kraju, w którym jesteś. W każdym kraju na świecie, chociaż w każdym może, nie wiem, ale w większości na pewno. I to się robi u, u tego notariusza, w którym jesteście w danym kraju. I dodatkowo zawsze do takiego pełnomocnictwa będzie potrzebne tak zwane apostille. To się uzyskuje w Ministerstwie Spraw Zagranicznych w danym kraju bądź w placówce umocowanej do tego. Także potrzebujecie raz, że pełnomocnictwo i te apostille. I następnie taki dokument w oryginale wysyłacie do Polski.
Następnie w Polsce musi tłumacz przysięgły przetłumaczyć takie pełnomocnictwo i pełnomocnik może sprzedać daną nieruchomość, czyli nawet fizycznie nie musicie pojawiać się w kraju, aby dokonać transakcji, tak zwana, jak mówiłem na wstępie, sprzedaż nieruchomości zdalna. Oto jest sekret Poliszynela. Tutaj ważne, gwiazdka, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, to obowiązkowo przekonsultować treść tego pełnomocnictwa z notariuszem z Polski, ponieważ mieliśmy taki przypadek, że ktoś zrobił pełnomocnictwo w Anglii czy w Kanadzie, już nie pamiętam, no i wysłał je do Polski z apostille, wszystko pięknie, ale treść pełnomocnictwa była nie do końca zgodna z naszym prawem i notariusz odmówił zrobienia transakcji i trzeba było zrobić wszystko od początku, a to kosztuje i czas, i pieniądze, plus jeszcze tłumaczenie. Także zawsze konsultujemy treść pełnomocnictwa z notariuszem polskim, żeby on potwierdził, że to jest wszystko ok. Podatki od sprzedaży nieruchomości dla osób z zagranicy. Tutaj nie będę się za bardzo rozwodził, ponieważ nie jestem doradcą podatkowym, także zawsze warto skonsultować wszystko z doradcą podatkowym bądź z urzędem skarbowym. Też podamy kontakt na infolinię podatkową, gdzie absolutnie za darmo można zadzwonić i dowiedzieć się jakieś podstawowe kwestie odnośnie podatków. To w opisie tego odcinka damy link do takiej infolinii. No ale takie rzeczy podstawowe. Generalnie podatki związane z nieruchomościami płacimy tam, w tym miejscu, do którego należy nieruchomość. Nieruchomość jest we Wrocławiu, płacimy tam w urzędach we Wrocławiu. Nieruchomość jest w Warszawie, płacimy w Warszawie. Wszelkie podatki. Jeśli chodzi o podatek dochodowy, jeżeli takowy występuje, no to w zależności gdzie macie tak zwaną rezydencję podatkową, czyli gdzie przebywacie większą część roku, bądź gdzie płacicie po prostu wasze podatki, to już trzeba przekonsultować najlepiej rzeczy podatkowe raz, że z urzędem w Polsce, jak to wygląda, albo z doradcą podatkowym, a druga rzecz, jak to wygląda w waszym kraju. Czasami oczywiście doradca podatkowy może się orientować jakby w jednej i w drugiej instancji, ale generalnie musicie mieć jedną i drugą tutaj, że tak powiem, informację, ponieważ występują czasami takie historie, że macie tak zwane podwójne opodatkowanie, czyli płacicie tu jakieś podatki, potem jeszcze w kraju docelowym, także warto to się dopytać, ponieważ kwoty są naprawdę duże. Jak sprzedajecie za x set tysięcy złotych, no to te nawet parę procent, paręnaście, no to są to duże kwoty, więc nie warto na tym oszczędzać. Jeszcze ważna rzecz, jak sprzedajecie nieruchomość, pamiętajcie mieć ze sobą akt notarialny sprzedaży, ponieważ to jest wasze potwierdzenie, że te środki są legalnie zdobyte, no zdobyte, uzyskane ze sprzedaży nieruchomości.
I wtedy tam, gdzie mieszkacie, w tym kraju zamieszkania, pokazujecie w urzędzie skarbowym, skąd macie te środki, no bo teraz Unia Europejska i politycy bardzo na to zwracają uwagę, są wszelkie rodzaje kontrole, więc to jest taka podstawa. A zawsze akt notarialny możecie wyciągnąć od notariusza, gdzie odbyła się transakcja, albo pełnomocnik może Wam wysłać ten skan aktu, to też jest w pełni ok. Jak przetransferować pieniądze z Polski za granicę? Jest oczywiście na to kilka sposobów. Ja wymienię takie, no naszym zdaniem, jakie praktykowane przez naszych klientów. Można użyć oczywiście tradycyjnej bankowości, czyli macie konto w Polsce, konto za granicą i wtedy robicie po prostu przelew. No niestety jest to dosyć drogie, głównie sam przelew jest dosyć drogi, no i przede wszystkim przewalutowanie jest mniej korzystne niż w innych miejscach, o których powiem, ale jest to oczywiście opcja tradycyjna. Druga rzecz, y, którą serdecznie polecam i korzystali to nasi klienci z, z Anglii, z Kanady, z Australii, tak przelewali środki. Y, strona wise kropka com, to też zalinkujemy w opisie tego odcinka. Jest to międzynarodowa duża korporacja, która właśnie zajmuje się tego typu przelewami i to jest i szybkie, i proste, i dużo tańsze niż takie tradycyjne przelewy w banku. Jeszcze jest trzecia opcja, no że tak powiem bardziej taka prozaiczna, a mianowicie mieliśmy kiedyś klienta, gdzie sprzedawał swoją nieruchomość za sto pięćdziesiąt tysięcy euro, no czyli tam sześćset tysięcy złotych ponad. No i zażyczył sobie gotówkę właśnie w tym euro, bo wziął tą do gotówę, do walizy, do samochodu i pojechał do Niemiec, z tego co pamiętam. No i w taki sposób też można <laughs> wywodzić, że tak powiem, pieniądze. Moim zdaniem no nie jest to może najbezpieczniejsze, najmądrzejsze, aczkolwiek jest też taka opcja, tylko no uwaga, to jest tylko na terenie Unii Europejskiej, ponieważ pojedziecie gdzieś poza Unię, no to macie kontrolę i wtedy musicie się z tych pieniędzy oczywiście tłumaczyć. To też wracając do tego, warto mieć zawsze akt notarialny, żeby to zalegalizować. I na koniec też taka historia, w jaki sposób kompleksowo my możemy pomóc, jak jeden z naszych klientów, który, pan Wasyl, który wyjeżdżał na Ukrainę, robił z nami transakcję, sprzedawał nam mieszkanie, które kupiliśmy od razu i też garaż, który był na oddzielnej księdze wieczystej. No i tam był taki problem, że on już miał wyjeżdżać za tydzień na Ukrainę, już tutaj nigdy nie wracać, ponieważ też nawet nie mógł wrócić. No i był pewien problem, no bo chcieliśmy już kupować tą nieruchomość, a notariusz mówi, no niestety nie damy rady. No i to się okazało, że było tak zwane prawo pierwokupu od miasta i potrzebowaliśmy jeszcze miesiąca, żeby sprawę załatwić, no a klient jakby nie mógł, <laughs> nie mógł już zostać miesiąc, musieliśmy coś wymyśleć. No i odbyło się to tak, że klient w przedwstępnej umowie warunkowej dał dla nas pełnomocnictwo, żebyśmy, no troszkę kuriozalna sytuacja, my sami sobie mogli sprzedać tą nieruchomość, dodatkowo załatwić za niego formalności. Także on podpisał umowę, Z pełnomocnictwem wyleciał, my żeśmy potem załatwili formalności, dokonali transakcji, on otrzymał pieniądze, także jakby on już wyleciał, a już sprawę miał tak jakby załatwioną i my wszystko za niego dokończyliśmy. Także wszystko jest możliwe, kwestia tego chęci i kluczowa jest ta zaufana osoba, żeby rzeczywiście robiła no to, co, to, to, co powinna i żeby też się znała na tym, żeby nie popełniała jakichś kardynalnych błędów, no bo duże pieniądze, duży błąd może Was dużo kosztować. Podsumowując, finalizacja sprzedaży dla osób z zagranicy, pełnomocnik, osoba zaufana, komplet dokumentów, zebranie wszelkiej dokumentacji, no i finalizacja u notariusza, czy też tak zwanego rejenta, z jakimś konkretnym kupującym, najlepiej z doświadczenia z gotówkowym, z tego względu, że macie pewność, że ta transakcja dojdzie do skutku. Przy kredytowym bywa to różnie, no i oczywiście też jest dużo szybciej i sprawniej. Także <clears throat> to są takie kluczowe elementy, żeby całą operację przeprowadzić tak jak należy. Jeśli, jeśli jest zainteresowanie, żebyśmy Wam pomogli, to link do naszej strony internetowej jest poniżej i tak w skrócie odbywa się to tak, że się zgłaszacie na nasz formularz, który jest na naszej stronie. My analizujemy, przedstawiamy Wam nasze, naszą propozycję, ofertę, też możemy dopytywać pewne kwestie, jakie są tutaj na miejscu w Polsce. No i następnie, jeżeli oferta Wam odpowiada, dogadujemy się, załatwiamy wszelkie formalności i finalizujemy może w jednym ze sposobów, tak jak wspomniałem w tym odcinku. Także wszystko się da zrobić, kwestia tylko chęci i zaangażowania. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, Cezary Cula, Awentin Inwestycje. Cześć!